Witam wszystkich bardzo serdecznie w to wtorkowe przedpołudnie, słoneczne przedpołudnie tutaj na zachodzie Niemiec. Temat psychologiczny, część sto dziewięćdziesiąta trzecia i piąta w tym roku. Dlaczego ludzie, zwłaszcza młodzi ludzie, młode pokolenie, są słabi i zdezorientowani? Człowiek rodzi się jako bezradna istota, zależna od innych, ale jednocześnie z ogromnym potencjałem uczenia się i wchłaniania wiedzy i umiejętności. Potencjał ten początkowo działa jak taka ssąca rura, rura odkurzacza. Hüther, profesor, mówi o nadpodaży potencjału. W tym kryje się ogromna szansa. Obserwujemy, że małe dzieci uczą się kilku języków jednocześnie. Ale i w tym kryje się wielkie niebezpieczeństwo, jeśli główni opiekunowie, czyli rodzice, nie podołają swojemu zadaniu, nie są nim zainteresowani, robią to połowicznie lub sami wykazują oznaki niedojrzałości. Dziecko absorbuje wszystkie wysyłane mu impulsy i sygnały z siłą formacyjną, która zdeterminuje często całe jego życie. I tylko jako nieświadomy wzorzec zachowań będzie możliwy do pokonania przy dużym wysiłku lub wręcz niemożliwy do pokonania. Często kierują nas podświadome dogmaty nabyte w tych pierwszych latach życia, których nigdy się już nie pozbędziemy. Wielu rodziców jednak nie zdaje sobie sprawy z tej odpowiedzialności. Dlatego każdy powinien dokładnie przemyśleć, czy podoła tej odpowiedzialności mieć dzieci i je odpowiednio wychować na dobrych ludzi. Świadome rodzicielstwo jest tutaj tym właściwym, kluczowym słowem.
Być może chodzi o to, aby wychować jak najwięcej niedojrzałych osobowości. Może jest taki plan. Bo łatwiej jest kontrolować, manipulować i mieć ludzi jako bezkrytycznych konsumentów ekscytujących się wszelkiego rodzaju śmieciami i stającymi się chcianymi klientami różnych przerżniętych struktur, na przykład służby zdrowia. Zawsze się im później wmówi, że są chorzy i powinni poddawać się tym czy innym badaniom, leczeniom i w każdym takim badaniu coś się znajdzie, co zmusi ich do uczęszczania do tych instytucji. Powodem jest to, że w dzieciństwie nie zachęcano do pożądanych zachowań, takich jak bycie kreatywnym, wydajnym, pewnym siebie, zmotywowanym, ambitnym i odnoszącym sukcesem. Nie wymagało się od dziecka niczego lub za mało się wymagało, albo nie wspierało się go, nie dało dobrego przykładu, niczego go nie nauczono. Obserwuję młodych ludzi, którzy nie potrafią się uporać z błahostkami, nie wiedzą, jak naprawić rower. Wszędzie poczekują jakiejś asekuracji, jakichś opiekunów, jakichś techników, jakiegoś wsparcia, najlepiej ze strony starszych, starych rodziców, którzy nic innego nie mają do robienia, tylko pomagania, pomagania dzieciom. Czyli nie wymagało się od dziecka niczego lub za mało, nie wspierało się go, nie dało mu się dobrego przykładu, niczego go nie nauczono, niczym nie potrafiono wywołać u niego jakiejś ekscytacji, jakiegoś zaangażowania w coś. Nie umożliwiono mu osiągania sukcesów, albo, albo go po prostu nie wspierano. Struktura psychologiczna jako podpora wspomnianych doświadczeń, której rozwój powinien wiązać się z wysiłkiem i z wyzwaniem, z jakimś zadaniem, które to dziecko musi pokonać, ale także z emocjami z tym związanymi, z entuzjazmem, nie mogła się wykształcić ta struktura. Z biegiem lat ta niezdolność utrwaliła się w wyniku braku wyzwań, braku doświadczeń, zaniedbania lub rozpieszczania. Także nie można jej już skorygować imperatywami poznawczymi, jakimiś zachętami, nawet sankcjami. Nie można skorygować tego postępowania, tej, tej postawy.
Brak silnej woli stał się trwałą cechą słabej osobowości i determinuje wszelkie późniejsze zachowania. Aby wyjaśnić niepowodzenia w rozwijaniu silnej woli z innej perspektywy, można posłużyć się tezą Nietzsche'a. Cytuję: utrata orientacji moralnej w istotny sposób przyczynia się do spadku inteligencji emocjonalnej jednostek i społeczeństwa jako całości oraz do zaburzeń emocjonalnych. Niedojrzałość może stać się zjawiskiem masowym. Zgodnie z tą tezą zmiana wartości w pierwszej kolejności oddziałuje na rodziców, którzy następnie przekazują zmienione postawy dziecku. Jakie zmiany mają istotny wpływ na osoby wychowujące dzieci? Największą zmianą jest dezorientacja, później utrata sensu życia na skutek porzucenia wiary w transcendencję, no i ostatecznie w ostatnich latach szczególnie można było to zaobserwować, erozja rozsądku. To, co rozsądne, logiczne, tradycyjne i wypróbowane, uznawane jest w niektórych kręgach za niepożądane, czyli ideologie zastępują krytyczne i racjonalne myślenie. Winterhoff, który tutaj medialnie w Niemczech jest dosyć osobą niepożądaną w tych oficjalnych mediach, potwierdza negatywne cechy zmiany wartości. Każdy, kto bliżej przyjrzy się rozwojowi ostatnich lat, musi zdać sobie sprawę, że mamy do czynienia z ogromną zmianą standardów, jakie stosujemy w rozwoju ludzi. Oznacza to, że zaniechano rozwoju najważniejszych funkcji psychologicznych lub ich treningu, ponieważ doszło do dezorientacji lub wprowadzenia w błąd w odniesieniu do celów edukacyjnych. Chodzi o podstawowe zachowania, które są niezbędne dla funkcjonującego społeczeństwa. Bo nauka podstawowych zachowań, takich jak słuchanie, uważanie, współpraca, jakieś zdyscyplinowanie, może odbywać się w sensowny sposób tylko wtedy, gdy istnieją odpowiednie zasady, jakieś reguły, które umożliwiają osiągnięcie tych efektów, które są przedmiotem uczenia się. Uzupełniłbym tu Winterhoffa i stwierdzam, że obecnie nie ma społecznie akceptowanych celów przez jednoznacznych celów przez społeczeństwo, ani żadnego konses-, konsensusowego sensu. To znaczy sensu, który by spajał nastawienie większości, czy nawet wszystkich.
Powoduje to dezorientację, a co za tym idzie chaos. W przeszłości przynajmniej Kościół zapewniał etykę opartą na dziesięciu przykazaniach. Dziś można odnieść wrażenie, że ten konsensus się rozpada. Oczywiście w wyniku takiego rozwoju nie ma już reguł umożliwiających osiągnięcie konsensusu, a jeśli już istnieją, to po prostu niekonsekwentnie się ich domaga. Kiedy nauczyciele tego wymagają, spotykają dzieci, które w ogóle nie są przyzwyczajone do przestrzegania jakichkolwiek zasad. Jeśli jednak nauczyciele pozostaną konsekwentni, będą musieli stawić czoła oburzonym rodzicom, którzy żyją w symbiozie z dzieckiem w sposób bezkrytyczny i jednostronnie stają po stronie dziecka, nie widząc własnych niepowodzeń w jego wychowaniu. Korekta w dół, o której mówi Winterhoff, polega na obniżeniu wymagań wobec dziecka pod każdym względem. Dzieci otrzymują wtedy w pewnym momencie jakieś świadectwa, ale nie są one dowodem uczenia się do poruszania się w społeczeństwie, ani nabycia ważnych cech, takich jak zdolność do ciężkiej pracy czy zdolność do wytrwałości. Dziecko traci orientację, czego ma się trzymać, gdy wszystko jest arbitralne i niczego już się od niego nie wymaga. Wyrazem tej arbitralności i zaniżania oczekiwań wobec dziecka jest dyskusja na temat zniesienia ocen szkolnych. I nie wiem, czy to w Polsce też już prowadzi się taką dyskusję, ale tutaj chce się oceny znieść. Dlatego też nie należy już mierzyć wyników. Nadmierne zaniedbania, będące efektem symbiotycznej relacji rodziców z dzieckiem, powodują bezkrytyczną, niewytyczoną postawę wobec dziecka, która udaremnia wszelkie wskazówki służące rozwojowi, przychodzące zresztą skądinąd. Psychologiczna funkcja siły woli, bo o to tutaj chodzi, która powinna objawiać się chęcią działania, wytrwałością, punktualnością i rzetelnością, nie jest osiągana, ponieważ nie jest już potrzebna i nie ma treningu ani wystarczającej presji w pozytywnym słowa znaczeniu. Dziecko potrzebuje presji jako pewnej orientacji z zewnątrz, aby potrafić coś znieść, coś przestrzegać, czy czegoś przestrzegać lub wytrwać w czymś. Otaczanie Rozwoju dziecka ustępstwami, poddawaniem się, łamaniem zasad, które sami ustanowiliśmy, chronieniem dziecka, chronieniem go przed wszelkimi przeciwnościami losu, bo o to tutaj chodzi, i odgarnianiem wszelkich przeszkód na drodze dziecka wiąże się z dezorientacją rodziców i przenosi się ta dezorientacja później na to dziecko. Dziecko nie wie, dokąd ma iść przy takim chaosie. Nie wiedzą, te ci rodzice nie wiedzą, dokąd skierować dziecko i co tak naprawdę będzie dla niego dobre. Wszystko, co jest wygodne dla dziecka, które często już jest dorosłe, tutaj jest tak, że wielu dorosłych dzieci nie chce się wyprowadzać, wyprowadzać z tych mieszkań czy domów rodziców, bo im tam dobrze po prostu. Czyli wszystko, co jest wygodne dla dziecka, jest dla niego dobre. Taka jest tutaj dewiza. Fatalny błąd w myśleniu. Rodzice helikopterowi, nie wiem, czy to pojęcie jest znane w Polsce, czyli którzy zawsze tymi helikopterami tam krążą nad tymi dziećmi, żeby ich wybawić z wszelkich opresji i wszędzie ich zawieść. Rodzice helikopterowi nie zdają sobie sprawy, że dziecko będzie potrzebowało silnej woli w życiu, aby móc przetrwać w życiu, aby móc pokonać te wyzwania, te zadania, które przyjdą. Zmiękczenie edukacji, raczej wychowania z wymienionych powodów tworzy zdezorientowaną, słabą osobę, do której zwracano się do tej pory jedynie z niekonsekwencją i z wielką wyrozumiałością. Zdezorientowani rodzice wyobrażają sobie, że dziecko poradzi sobie w życiu jedynie dzięki dobrym ocenom na świadectwie, nie zwracając uwagi na to, że bez wyćwiczonej, silnej woli nie będzie w stanie osiągnąć żadnych celów. Słabej woli więc uczy się zatem. A słaba wola jest po prostu wyuczona. Ucząc się jej przez kopiowanie na przykład od rodziców, ale także poprzez brak wyzwań, bo się chroni te dzieci przed tymi wyzwaniami, czyli dzieci nie przeżywają tych doświadczeń, które by tą właśnie wolę uczyniło mocną, Czyli nie ma już wymagań, które by były do tego potrzebne, to rozpieszczanie albo po prostu zaniedbanie dziecka, bo na, to wychodzi na to samo. Czy się rozpieści dziecko, czy się zaniedba dziecko. W jednym i drugim przypadku dziecko się niczego konstruktywnego nie uczy. Słaba wola wynika nie tylko z braku wysiłku i odwracania się od wyzwań, ale także, a może nawet jak najbardziej, z siły nawyku. Trwanie latami w negatywnych, destrukcyjnych nawykach powoduje, że wtedy uczymy się postawy równie intensywnej, co niepożądanej. Tutaj mamy nawet do czynienia z przewagą przyzwyczajenia. Wynika to z mojej obserwacji. Jeśli małe dziecko jest rozpieszczane latami, na przykład parkowane przed telewizorem, przyzwyczaja się do bezruchu, leniuchowania i unikania wszelkiego wysiłku fizycznego. Zresztą to nie ode mnie, to powiedział niejaki Debord. Kiedy dziecko otrzymuje przyjemność oralną, nie tylko przybiera na wadze, ale także rozwija sobie uzależnienie od jedzenia, od przyjemności, które będzie służyć jako system nagrody i mechanizm kompensujący wszelkie późniejsze frustracje. Mamy wiele dzieci, które są otyłe. Po prostu nie ma już tutaj, słyszałem od nauczycieli, nie ma już czterdziestu pięciu minut, gdzie dziecko nie jest wyposażone w odpowiednią, w odpowiednią batalię, batalię jakichś tam wiktuałów i picia, bo nie przeżyje tych czterdziestu pięciu minut. Oralna chciwość, bo tak się to nazywa w psychologii, psychologii rozwojowej, Erikson mówi o tym, zawsze zwycięża. Zatrzymuje się tylko selektywnie lub na krótki czas, gdy powiedzmy przychodzi jakaś choroba i nie ma się apetytu. Można zatem stwierdzić, że nie tylko brak rozwinięcia silnej woli, ale także dominacja nawyku w wyniku zakorzenionych latami destrukcyjnych zachowań powoduje, że człowiek nie jest już w stanie kontrolować swoich późniejszych zachowań w niektórych obszarach swojego życia. Dziękuję za uwagę i do następnego razu za tydzień.